Muzeum to nie będzie tylko muzeum poświęcone pamięci księdza Popiełuszki. Bardzo ważna inwestycja dla regionu, nie tylko z punktu widzenia naszej historii i historii tego regionu, ale z punktu widzenia właśnie rozwoju, dlatego że moim zdaniem będzie to miejsce, do którego będą pielgrzymkować także nie tylko Polacy, ale też ludzie z zagranicy.
Dzień dobry, Renata Reda. Gościem Polskiego Radia Białystok jest dziś wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego Marta Cienkowska. Witam panią.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Dlaczego powstające w Okopach Muzeum Błogosławionego Księdza Jerzego Popiełuszki jest ważne dla resortu kultury? Bo jest.
Tak, to prawda. Jest to, będzie to filia Muzeum Podlaski- Podlaskiego. Jest to muzeum, które jest współprowadzone przez Ministerstwo Kultury już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. I rzeczywiście muzeum przygotowało bardzo dobry projekt, bardzo dobry projekt rozwojowy. Rozwojowy właśnie w, na terenach mniejszych niż Białystok. Schodzimy trochę lokalnie. No i rzeczywiście ten projekt to był...
Ale jeżeli chodzi o ważkość tego projektu, to bynajmniej nie lokalnie.
Mhm. Tak, ale wie pani, to jest który projekt, który będzie realizowany z tak zwanego Feniksa, jak ja to nazywam. Są to fundusze europejskie. Są to fundusze europejskie na kulturę, na jej rozwój, ale też takie, które rzeczywiście mają tą infrastrukturę kultury wzmocnić, rozbudować, stworzyć nowe miejsca. I rzeczywiście ten projekt wpisywał się w te tworzenie nowych centrów aktywności lokalnej, bo to muzeum to nie będzie tylko muzeum poświęcone pamięci księdza Popiełuszki, natomiast to będzie również takie miejsce, do którego, w którym będą realizowane również inne działania. Tak? To będzie takie miejsce.
A także współpraca międzynarodowa.
Absolutnie, współpraca międzynarodowa. Rzeczywiście ten plan i ten wniosek, który napisało muzeum, był bardzo kompleksowy i muszę powiedzieć, że odważny. Odważny, moim zdaniem bardzo wymagający dla muzeum, do, jakby jeśli chodzi o realizację dalszych działań. Już po wybudowaniu całego przedsięwzięcia i całej inwestycji. Jeśli uda się dyrektorowi zrealizować to, co zaplanował i województwu, bo to jest wniosek, który jest rzeczywiście realizowany we współpracy, to to może być miejsce, do którego będą um, przybywać nie tylko turyści indywidualni, ale też całe grupy. To ma...
Czy w związku z tym resort kultury będzie miał też jakieś szersze plany związane z tym miejscem?
Mhm. Na razie niech ono powstanie. Na razie trudno jest...
A wszystko jest na dobrej drodze.
Tak, na razie trudno jest cokolwiek obiecywać. Ja naprawdę bardzo mocno trzymam kciuki za pana dyrektora i w ogóle tutaj za tą, za to przedsięwzięcie, za tą inwestycję. Ono będzie, Moim zdaniem to jest bardzo ważne, bardzo ważna inwestycja dla regionu, nie tylko z punktu widzenia naszej historii i historii tego regionu, ale z punktu widzenia właśnie rozwoju, dlatego że moim zdaniem będzie to miejsce, do którego będą pielgrzymkować także no, nie tylko Polacy, ale też ludzie z zagranicy. No i rzeczywiście może być to taka platforma do wymiany doświadczeń, ale też właśnie współpracy naukowej, edukacyjnej. Poza tym wydaje mi się, że to będzie takie miejsce, które będzie miejscem ponadczasowym, które będzie właśnie sprzyjać refleksji, ale też budowaniu współpracy, propagowaniu takich uniwersalnych wartości europejskich. Mam nadzieję, że to będzie taka przestrzeń, która będzie także służyć lokalnej społeczności, że te wszystkie aktywności, które, które to miejsce będzie realizować, wzmocni tą aktywność lokalną także, nie tylko na gruncie kultury.
To już kolejna podlaska placówka współprowadzona przez resort kultury. A jak przebiega współpraca na przykład z Łomżyńską Filharmonią, z Operą i Filharmonią Podlaską, z Ośrodkiem Pogranicze, czy też Teatrem Wierszalin?
No akurat wybrała Pani rzeczywiście te instytucje, które są takimi perełkami na Podlasiu i no, współpraca przebiega dobrze. Gdyby nie przebiegała dobrze, to myślę, że nie współprowadziliśmy, nie współprowadzilibyśmy tych, tych instytucji. Muszę przyznać, że moją taką chyba osobistą, takim najlepszym i najbardziej interesującym, najbardziej interesującą instytucją jest właśnie Teatr Wierszalin, do którego ja jeżdżę od, Boże, już prawie dwudziestu lat.
Jeszcze zanim resort kultury się nim zainteresował.
<laughs> I tak, tak, absolutnie. I to jest takie miejsce, do którego raz na jakiś czas przyjeżdżam, żeby zobaczyć coś innego i którym zaraził mnie mój wykładowca akademicki. Więc zanim w ogóle przyjechałam do Białegostoku, to na początku pojechałam do Supraśla, więc, więc jakby nie mogę narzekać i rzeczywiście te instytucje, współpraca z instytucjami jest, przebiega bardzo dobrze.
A jakie plany macie na te inwestycje?
Nie mogę narzekać.
Czy mogą liczyć na jakieś dodatkowe wsparcie finansowe?
Nasze instytucje,
Bo utrzymanie ich i rozwój dużo kosztuje.
te, to prawda, nasze instytucje współprowadzone mają swój stały budżet, który wynika z umów o współprowadzenie. Natomiast my mamy ogromne programy wsparcia dla instytucji kultury, bo są to, przypominam, że mamy jesień, więc wszystkim organizacjom działającym w sektorze kultury przypominam, że jesień To są te miesiące, w których my ogłaszamy swoje programy ministra, tak zwane. Jest to, są projekty unijne, ale te programy ministra to rzeczywiście jest, to jest, jesień jest tym momentem, żeby sięgnąć po środki na kulturę.
A jeszcze są projekty unijne.
W tym roku to jest pół miliarda złotych. Już w tym momencie ogłosiliśmy cztery konkursy. Będziemy ogłaszać kolejne jeszcze w tym miesiącu i myślę, że do początku listopada uda nam się ogłosić prawie wszystkie trzydzieści konkursów, bo to są konkursy, które są z różnych dziedzin, tak? Czyli mamy oczywiście takie dziedziny jak teatr, sztuki muzealne, jakby sztuki wizualne. Mamy takie programy jak muzyka, mamy takie programy jak infrastruktura kultury na przykład i tam mamy też środki na...
Czyli prawie wszystko.
Tak, mamy ogromny ym, zakres wsparcia kultury tak naprawdę w każdej dziedzinie i to są pieniądze na projekty i miękkie, i inwestycyjne właśnie w infrastrukturę, ale też w doposażenie. Mamy specjalne programy dla domów kultury, mamy specjalne programy na przykład na edukację artystyczną czy edukację kulturalną. Ja zajmuję się finansowaniem kultury od wielu, wielu, wielu lat. W związku z tym ja mogłabym na temat finansowania kultury z różnych źródeł, czy to narodowych, czy ponadnarodowych, czy lokalnych, opowiadać godzinami.
Możliwości są, ale my czasu nie mamy i dlatego pani minister zmiana tematu, aczkolwiek pozostajemy przy kulturze, bo radio to szeroko rozumiana kultura.
<laughs> Dokładnie. Mhm.
Kilka dni temu Sejm odwołał przewodniczącego Rady Mediów Narodowych Krzysztofa Czabańskiego. W ciągu dwudziestu jeden dni powinniśmy poznać kandydata na to stanowisko, a decydować będą posłowie, kogo możemy się spodziewać. Bo układ sił w Radzie Mediów się zmieni i wtedy będą też możliwe zmiany rad nadzorczych, w tym Rady Nadzorczej Radia Białystok.
Mhm.
A co się z tym wiąże? Czy chaos, czy stabilizacja? Dużo pytań.
Szczerze mówiąc, sama jestem ciekawa, kto zastąpi pana Czabańskiego, dlatego że giełda nazwisk jest duża. Z tego co wiem, um, pojawia się, pojawiają się nazwiska nawet zaskakujące. Bardzo bym chciała, żeby to nie była osoba polityczna. Chciałabym bardzo, żeby to był ekspert, um, który rzeczywiście będzie wiedział, co ma dalej, jaką misję powinien dalej realizować. I ta decyzja nie została podjęta, tą decyzję podejmą posłowie i myślę, że takie prawdziwe nazwiska kandydatów, myślę, że jeszcze nie poznamy w tym tygodniu. Myślę, że może przy następnym posiedzeniu Sejmu.
Sporo czasu jeszcze jest. A jakie są wnioski z konsultacji społecznych w sprawie przygotowywanej ustawy medialnej? I co dalej z naszą przyszłością?
Przede wszystkim, och, spokojnie. Znaczy ja bym się, szczerze mówiąc, ja mam nadzieję, że uda nam się położyć na stół niebawem ustawę medialną, bo te założenia, które przygotowaliśmy,
No, w planach jest pierwszy kwartał przyszłego roku, ale już do podpisu nowego prezydenta.
tak,
Ale jakie wyniki są konsultacji społecznych?
to jest ten problem.
Bo poprosiliście o takie konsultacje i co z nich wynika?
Do nas, mhm. Tak, tak, tak.
Odbiór jest różny. Dostaliśmy aż sto sześć różnych pism i zgłoszeń z uwagami, które w tym momencie rozpatrujemy. Do końca października powinniśmy opublikować taki pełny raport tego, jakie uwagi zostały zgłoszone, przez jakie instytucje, jakie są nasze rekomendacje, czy do wdrożenia, czy nie. No my jednak podchodzimy dosyć rewolucyjnie do tych zmian, powiedziałabym, no bo jednak likwidacja Rady Mediów Narodowych, jednak finansowanie mediów publicznych z budżetu państwa, przypominam. To są jednak takie zmiany, które znacząco wpłyną przede wszystkim na niezależność tych mediów i rzeczywiście odpolitycznienie tych naszych mediów publicznych i telewizji, i radia. No mam nadzieję, że, że potem jak już położymy, jak uda nam się położyć tą ustawę medialną na stół, to rzeczywiście trafi ona również do, na taką debatę publiczną, bo mam takie poczucie, że my nadal nie przedyskutowaliśmy wszystkich tych rozwiązań do końca. sto sześć pism to jest dużo. To są również uwagi zgłaszane przez samorządowców. Natomiast mi zależy na tym, żeby wypowiedziały się absolutnie wszystkie środowiska. Niestety mam takie wrażenie, że nie do wszystkich dotarło to, że my w ogóle konsultowaliśmy założenia do ustawy medialnej, bo nie wszystkie środowiska, których bym oczekiwała, oczekiwało, jakby oczekiwałabym odpowiedzi na to, co zaproponowaliśmy, się rzeczywiście do nas odezwały. Jest bardzo dużo głosów samorządowców, no bo jakby wiemy, kontrowersyjnym założeniem jest to, że chcemy zabronić, zablokować możliwość tworzenia mediów samorządowych i tak naprawdę chcemy, żeby każde i lokalne media, i, i publiczne media mówiły o tym, gdzie i z jakich, z jakich środków płynie reklama na przykład, z czego się utrzymują.
A do tego czasu jak media publiczne, z czego mają się utrzymywać?
No w tym, no ja naprawdę liczę, no my naprawdę mocno o to walczymy, tak?
Przetrwamy?
My naprawdę mocno o to walczymy. Budżet państwa jest jaki jest. Rozmawiamy z, z ministrem Domańskim regularnie na temat finansowania mediów publicznych. No, nie mielibyśmy tego problemu, gdyby jednak prezydent podpisał poprzednią ustawę budżetową w tym kształcie, którą, który zakładaliśmy. No i teraz niestety z miesiąca na miesiąc musimy się starać o te środki w inny sposób. Byłoby również inaczej, gdyby pan Świrski nie blokował nam wypłat z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. To już w tym momencie jest około pięćset milionów, więc walczymy jak możemy.
A o funkcjonowaniu, finansowaniu różnych instytucji kultury, w tym mediów publicznych w Polskim Radiu Białystok mówiła wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego Marta Cienkowska. Dziękuję pani za wizytę w studiu.
Dziękuję serdecznie.